Ze specjalną dedykacją dla wszystkich zakochanych oraz dla tych, którzy mają maj w sercu. Walentynki. Już na dobre się wpisało w nasze polskie obyczaje święto, które jest radosne i miłosny ton nadaje. Czternastego dnia lutego, choć dość zimno jest na dworze, tym, co mają swą połowę, to się ciepło zrobić może. Serce tego dnia zabije z niebywałą dotąd mocą, wszystkie zmysły się wyostrzą, eksplodują późną nocą. Feromony będą krążyć wokół wszystkich zakochanych, aż wypełnią świat po brzegi, drażniąc singli zatwardziałych. W każdą stronę, gdzie się spojrzy, dostrzec można widok miły, jak się pary obściskują i całują z całej siły. W autobusie, w sklepie, w parku, na ulicy, w szkolnej ławie, każde miejsce na to dobre, no powiedzmy, każde prawie. Ach, te piękne walentynki, czemu tak króciutko trwają? Niech przynajmniej w naszych sercach nieco dłużej pozostają. Niech zagoszczą tam na wieki i miłosną pieśń zanucą, jak czarodziej w swoim fachu czar miłości na nas rzucą. Czas nasz taki jest ulotny, któż wie za czym to gonimy? Rozdrabniamy go na drobne, świecę życia wciąż topimy. Raz porządnie się zakochaj i w miłości wytrwaj wiernie. Zbieraj tylko płatki róży, a broń Boże, ostre ciernie. dziewiątego lutego dwa tysiące dwunastego roku, A R T Komarro. Postscriptum. A dzisiaj macie buziaki jak stąd do świata komara. Buziaki!